Dzień dobry. Y, Dzisiaj, dzisiaj ja opowiem historię yy, taką o, straszną trochę. Trosz, trochę straszna historia jest, bo horror był. Yy, był taki horror o Samarze. Taka dziewczynka w długich włosach ze studni wychodziła. Yy, pierścionek, tak tytuł miał yy, chyba ten film. I już wam opowiadam, o co się zdarzyło. Była taka noc, ja byłem mały wtedy, to nie ten Piotr, taki mały byłem wtedy, miał Piotruś i była też moja siostra Ada, ona właśnie taka blondynka była wtedy i u niej była koleżanka, nie, nie wiem jaka koleżanka była, nie pamiętam, ale była i one oglądały film właśnie Samara Ring, ten horror oglądały, no i ja też chciałem, ja lubiłem horror, też i też chciałem obejrzeć, no i późno było, tam dwudziesta trzecia może, yy, późna noc i Piotruś jeszcze nie spał, nie, nie, nie. I powiedział, ja też chcę, też chcę film obejrzeć. No i mnie wzięły i, i obejrzałem, Ogląda, oglądamy film i mama książkę czytała, może była wcześniejsza godzina, ale ciemno już było i późno już, może nie tak późno, ale późno. Mama książkę czytała w, w salonie, a my oglądaliśmy pokój obok i telefon domowy wtedy mieliśmy taki stacjonarny, wiecie, tak on stał w takiej stacyjce, taki telefon i nagle dzwoni. I dzwoni, a, a wiecie, w tym horrorze było strasznie, bo tam mówili seven days, przez telefon tak mówili. Yy, no i moja mama się przestraszyła i my też zatrzymaliśmy film i pobiegliśmy wszyscy do salonu i, i mówimy, nie odbieraj, nie odbieraj mamo, bo to Samara. Samara dzwoni po nas, na pewno. Więc nie, nie. No i mama się też przestraszyła, o nie, nie, Samara. Yy, ale odebrała, bo mama odważna jest. I odbiera i mówi, halo? A się okazało, że to sąsiadka dzwoniła, bo yy, moja siostra klucze zostawiła, przy, znaczy zostawiła, zgubiła pod jej domem, ona znalazła i, i zadzwoniła, żeby oddać klucze. I tyle. Nic się nie stało. A my obejrzeliśmy film do końca i tyle. Koniec historyjki.